Jeśli ja ci powiem, że w momencie, gdy myślimy o wszechświecie, który wydaje się nieskończony, istnieje koncepcja, która całkowicie zmienia naszą perspektywę. Tak, mowa o pytaniu, które stawia przed nami teoretyczna fizyka. Co tak naprawdę znajduje się przed wszechświatem, jeśli uznamy go za skończony? Gdy zerkniemy na najnowsze badania, zaskakujące odpowiedzi mogą nas zaskoczyć. W 2021 roku badania opublikowane w czasopiśmie Nature wskazały, że 67,4% wszechświata stanowi ciemna energia, a 26,8% to ciemna materia. To te niewidoczne składniki, które sprawiają, że nasze rozumienie wszechświata jest tak niezwykle skomplikowane. Zastanówmy się nad tym przez chwilę. Jeśli ciemna materia i energia wpływają na naszą rzeczywistość, to co jest poza tym wszystkim? Jakie są granice naszego zrozumienia? W 1929 roku Edwin Hubble odkrył, że wszechświat się rozszerza. To było jak otwarcie drzwi do nowego wymiaru myślenia o przestrzeni i czasie. Ale co, jeśli to rozszerzanie się ma swoje ograniczenia? Co, jeśli wszechświat jest skończony, ale nie ma przed w tradycyjnym sensie? Odpowiedź, która zrodziła się z tego pytania, jest tak fascynująca, jak i zaskakująca dla wielu fizyków. Co ciekawe, niektórzy naukowcy sugerują, że przestrzeń, jaką znamy, w ogóle nie ma granicy. Wyobraź sobie, że możesz podróżować w jednym kierunku bez końca, wracając do punktu wyjścia. To koncepcja, która przypomina nam o geometrii sferycznej, jak na powierzchni Ziemi. Możesz iść na północ,
A potem wrócić, przekraczając swój początkowy punkt. Ale co z czasem? Czy czas jest liniowy czy cykliczny? W 2018 roku zespół badawczy z Uniwersytetu w Cambridge zaprezentował model czasoprzestrzenny, który sugeruje, że czas może być bardziej złożony, niż sądziliśmy. W rzeczywistości niektórzy naukowcy postulują, że czas mógłby być cykliczny, co oznacza, że wszechświat mógłby przechodzić przez nieskończone cykle tworzenia i zagłady. To z kolei rodzi pytanie, co było przed tym cyklem? Czy istnieje coś takiego jak przed w kontekście czasu? W 2020 roku badania opublikowane w Physical Review Letters sugerują, że czas mógłby nie mieć początku w tradycyjnym sensie. Być może jest tylko częścią większego, nieskończonego obrazu. Jak podkreśla fizyk teoretyczny Sean Carroll, wszechświat nie musiał mieć początku. To zdanie może być dla niektórych rewolucyjne, a dla innych pełne niepewności. Jak to możliwe, że jesteśmy częścią czegoś, co mogło nie mieć początku ani końca? To pytanie prowadzi nas do głębszych rozważań na temat naszej egzystencji. Czy jesteśmy tylko przypadkowym zbiorem atomów, czy może nasza świadomość ma większe znaczenie w kontekście nieskończoności? W 2019 roku badania przeprowadzone przez naukowcy z MIT,
Wykazały, że nasze zrozumienie wszechświata opiera się na niepełnych danych. Co więcej, istnieje wiele teorii, które próbują wyjaśnić, co może znajdować się przed wszechświatem. Jedna z najbardziej fascynujących teorii sugeruje, że wszechświat mógł powstać z niczego w wyniku fluktuacji kwantowych. Ale co, jeśli to nic ma swoje własne właściwości? Czy to, co wydaje się być pustką, w rzeczywistości jest pełne potencjału? Zastanów się nad tym. Jak wiele rzeczy w naszym życiu wydaje się być oczywistych, ale w rzeczywistości skrywa głębsze znaczenia. W kontekście naszego zrozumienia warto wspomnieć o eksperymentach myślowych, które pomogły nam poszerzyć horyzonty. Wyobraź sobie, że jesteś w stanie zdefiniować wszechświat jako całość, gdzie nie istnieje przed ani po. W takim przypadku każdy moment, każda decyzja, każde zjawisko są częścią jednego nieskończonego kontinuum. Jak zauważa fizyk teoretyczny Max Tegmark, wszystko, co istnieje, jest częścią wielkiego matematycznego obrazu. Co by to oznaczało dla naszej egzystencji? Jakie byłyby konsekwencje tego spojrzenia dla naszego postrzegania rzeczywistości? Na koniec warto zadać sobie pytanie, co my jako ludzie możemy zrobić z tą wiedzą? Jak możemy wykorzystać naszą świadomość, aby lepiej zrozumieć wszechświat i nasze miejsce w nim? W obliczu tak głębokich pytań, które stawiają przed nami nauka i filozofia, czy nie warto podjąć wysiłku, aby zgłębić te tajemnice? Bo choć odpowiedzi mogą być zaskakujące, to podróż w poszukiwaniu prawdy jest sama w sobie wartościowa. Jakie wnioski wyciągniesz z tej refleksji? Czy jesteś gotowy, by spojrzeć na swoje miejsce w wszechświecie z nową perspektywą? Zastanówmy się teraz nad konsekwencjami tego, co oznacza istnienie wszechświata bez początku i końca. Jeśli to, co uznajemy za rzeczywistość, jest jedynie fragmentem nieskończonego kontinuum, to jakie znaczenie ma nasza codzienność? Jakie są nasze aspiracje i marzenia w kontekście tak ogromnej skali? Czy są one równie efemeryczne jak nasze życie, czy może mają głębszy sens, wykraczający poza naszą chwilową egzystencję? W 2022 roku badania opublikowane w Journal of Cosmology and Astroparticle Physics wskazały, że nasza percepcja czasu wpływa na nasze decyzje, a to, jak postrzegamy przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, kształtuje nasze podejście do życia.
Ale czy te badania mogą w jakiś sposób pomóc nam zrozumieć, co jest przed wszechświatem? Jeśli czas ma charakter cykliczny, a nasza rzeczywistość jest jedynie jednym z wielu cykli, to co to mówi o naszym istnieniu? Może jesteśmy częścią większej narracji, która nie kończy się, ale ciągle się rozwija. Jak zauważa filozof Alain de Botton, to, co jest ważne, to nie tyle odpowiedzi, ile pytania, które stawiamy. A pytania dotyczące naszego miejsca we wszechświecie są jednymi z najważniejszych. Przypomnijmy sobie, że wiele teorii mówi o tak zwanym multiversum, koncepcji, zgodnie z którą istnieje wiele wszechświatów, a nasz jest tylko jednym z nich. Co, jeśli nasza rzeczywistość to tylko jedna z nieskończonej wersji tego samego wszechświata?
To stawia przed nami kolejne pytanie. Czy istnieje inna wersja nas samych w innym wszechświecie, które podejmują inne decyzje, prowadzą do zupełnie innych rezultatów? Taki koncept może wydawać się skomplikowany, ale to właśnie w tej złożoności kryje się piękno ludzkiego doświadczenia. Jak zauważa astrofizyk Brian Greene, wszechświat jest nieskończonym źródłem cudów i zaskoczeń. W obliczu tych myśli nie sposób nie zastanowić się nad naszymi lękami i pragnieniami. Czy boimy się, że nasze życie jest tylko chwilowym zjawiskiem w obliczu nieskończoności? A może, wręcz przeciwnie, to właśnie ta ulotność nadaje naszemu istnieniu znaczenie. Jak mówił znany psycholog Viktor Frankl, człowiek nie ma prawa do życia bez sensu. Czyżbyśmy więc musieli szukać sensu w kontekście wszechświata, który nie ma granic? Jaką rolę odgrywają w tym nasze marzenia o przyszłości, nasze relacje, a nawet codzienne wybory? Zamknijmy na chwilę oczy i wyobraźmy sobie, że stoimy na krawędzi wszechświata, patrząc na jego nieskończonością. Jak czujemy się w obliczu tej potęgi? Czy czujemy się malutcy, czy może pełni nadziei? W 2021 roku zespół naukowców z Uniwersytetu Yale zaprezentował badania, które wskazują, że ludzie, którzy medytują nad nieskończonością, często doświadczają głębszego poczucia spokoju i zrozumienia. Może zatem to, co wydaje się nam przerażające, może być także źródłem wewnętrznej harmonii?
Jeśli nasza egzystencja jest częścią większego obrazu, jak odnajdujemy odpowiedzialność za nasze działania? Jak nasze czyny mogą wpływać na przyszłe cykle wszechświata? W 2020 roku badania opublikowane w Nature Communications zasugerowały, że nasze decyzje mają długofalowe skutki nie tylko dla nas, ale także dla przyszłych pokoleń.
To rodzi pytanie, czy jesteśmy gotowi na tę odpowiedzialność? Podsumowując tę podróż przez tajemnicę wszechświata, warto pomyśleć o tym, co możemy zrobić z tą wiedzą. Jakie kroki podejmiemy w obliczu tak głębokich pytań? Jakie zmiany wprowadzimy w swoim życiu, aby lepiej zrozumieć nasze miejsce w tym nieskończonym obrazie? Może warto zacząć od małych rzeczy, od uważności w codziennych wyborach, od docenienia piękna chwili obecnej. Jakie wnioski wyciągniesz z tej refleksji? Czy jesteś gotów, by otworzyć się na nowe możliwości, które niesie ze sobą nieskończoność? Podróż w poszukiwaniu prawdy dopiero się zaczyna, a każdy krok w tym kierunku może nas zbliżyć do zrozumienia, które wykracza poza nasze najśmielsze wyobrażenia. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak twoje codzienne decyzje wpływają na większy obraz naszego istnienia? W miarę jak eksplorujemy tajemnice wszechświata, stajemy przed pytaniem, które jest zarówno osobiste, jak i uniwersalne. Nasze życie, pełne wyborów, marzeń i relacji, może być postrzegane jako nie tylko odzwierciedlenie naszej indywidualnej podróży, ale także jako cząstka większej kosmicznej narracji. Jak zauważył filozof Alan Watts, wszystko, co robisz, jest dziełem sztuki. Jak zatem możemy uczynić nasze życie arcydziełem, mając na uwadze nieskończoność, w której się znajdujemy? W kontekście naszych wyborów warto przyjrzeć się, jak różne kultury i epoki podchodziły do kwestii czasu i przestrzeni. W starożytnej Grecji filozofowie tacy jak Heraklit i Parmenides snuli rozważania na temat natury rzeczywistości. Heraklit twierdził, że wszystko płynie, a zmiana jest jedyną stałą. Natomiast Parmenides podkreślał, że prawdziwa rzeczywistość jest niezmienna i trwała. Te dwa podejścia, choć sprzeczne, mogą być interpretowane jako dwa aspekty tego samego zjawiska. Nasze życie jest jednocześnie dynamiczne i stałe, pełne ruchu i transformacji, ale także zakorzenione w niezmiennych prawdach. W 2023 roku badania opublikowane w Journal of Consciousness Studies sugerują, że nasza percepcja czasu jest znacznie bardziej złożona, niż sądziliśmy. Czas nie jest jedynie liniowym procesem, ale raczej dynamicznym doświadczeniem, które kształtuje nasze myśle, emocje i działania.
Co to oznacza dla nas? Może powinniśmy przestać postrzegać czas jako prostą oś, na której umieszczamy nasze życie, a raczej jako sieć powiązań, w której każdy moment wpływa na kolejny, tworząc nieprzerwaną tkaninę doświadczeń. Jak to zmienia naszą codzienność i sposób, w jaki podejmujemy decyzje?
Gdy myślimy o naszych marzeniach i aspiracjach, warto zastanowić się, jak nasze cele mogą być zakorzenione w tym kosmicznym obrazie. Czy twoje pragnienia są odzwierciedleniem twojego miejsca w świecie, czy może są wynikiem wpływów zewnętrznych? Badania przeprowadzone przez naukowców z Uniwersytetu Stanforda w 2022 roku wykazały, że nasze cele życiowe są często kształtowane przez społeczne i kulturowe oczekiwania, a nie przez nasze prawdziwe pragnienia. Jakie marzenia są twoje, a jakie zostały ci narzucone? Jak możesz je zrealizować, mając na uwadze, że jesteś częścią większego, nieskończonego kontekstu? W miarę jak zastanawiamy się nad naszą rolą w tym wszechświecie, nie możemy zapomnieć o odpowiedzialności, która z niej wynika. Jak nasze działania wpływają na innych, na przyszłe pokolenia, a nawet na sam wszechświat. W 2024 roku badania opublikowane w Environmental Science i Policy zwróciły uwagę na to, że nasze wybory dotyczące środowiska mają wpływ na nie tylko naszą planetę, ale i cały ekosystem wszechświata. Jak możemy podejmować bardziej świadome decyzje, które będą korzystne nie tylko dla nas, ale także dla innych form życia?
W obliczu tych refleksji warto zadać sobie pytanie, co możesz zrobić dzisiaj, aby twoje życie stało się bardziej autentyczne i zgodne z twoimi prawdziwymi wartościami? Jakie nawyki powinieneś zmienić, aby dążyć do spełnienia swoich marzeń? Czy jesteś gotów na to, by spojrzeć w głąb siebie i zadać sobie trudne pytania? Jak mówił znany coach Tony Robbins, zmiana jest nieunikniona, wzrost jest opcjonalny. Jakie kroki podejmiesz, aby przejść od zmiany do wzrostu? Przyjrzyjmy się teraz zjawisku, które często umyka naszej uwadze, wpływowi, jaki mamy na innych. Każda nasza interakcja, każde słowo, które wypowiadamy, może mieć dalekosiężne konsekwencje. Jak często zastanawiasz się, jak twoje zachowanie wpływa na tych, którzy są wokół ciebie? W 2023 roku badania przeprowadzone przez Uniwersytet Harvarda wykazały, że pozytywne interakcje mogą nie tylko poprawić nastrój, ale także zwiększyć poczucie sensu i celu w życiu. Jakie działania podejmiesz, aby wprowadzić więcej pozytywności w swoje relacje? W miarę jak zanurzamy się w te pytania, pamiętajmy, że nasza podróż przez wszechświat jest nie tylko naukowym poszukiwaniem, ale także osobistą eksploracją. Każda chwila, każda decyzja, każdy krok, który podejmujemy, kształtuje naszą rzeczywistość. Jak zauważa astrofizyk Neil deGrasse Tyson, wszechświat nie tylko istnieje z powodu ciebie, ty jesteś częścią wszechświata. Jakie znaczenie to ma dla ciebie?
Jak możesz uczynić swoje życie bardziej znaczącym w kontekście tego większego obrazu? W końcu, w obliczu wszystkich tych pytań i rozważań, warto zdać sobie sprawę, że choć odpowiedzi mogą być złożone, to podróż w poszukiwaniu prawdy jest sama w sobie wartościowa. Każdy krok, który podejmujemy, zbliża nas do zrozumienia, które przekracza nasze najśmielsze wyobrażenia. Jaką rolę odegrasz w tej bezgranicznej opowieści? Co uczynisz dzisiaj, aby twoje życie stało się nie tylko częścią większego obrazu, ale także istotnym i pięknym fragmentem tej wszechświatowej układanki? Podróż dopiero się zaczyna, a każdy z nas ma w niej swoje unikalne miejsce.
W miarę jak kontynuujemy tę podróż w poszukiwaniu sensu w kontekście nieskończoności, warto zastanowić się nad tym, jak nasze postrzeganie wszechświata wpływa na nasze życie codzienne. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że każdy twój wybór, każda decyzja jest częścią większej narracji, która wykracza poza twoją chwilową egzystencję? W 2022 roku badania opublikowane w Journal of Positive Psychology pokazały, że ludzie, którzy dostrzegają sens w swoim życiu, często są bardziej szczęśliwi i spełnieni. Jak zatem możemy znaleźć ten sens w obliczu niewyobrażalnej skali wszechświata? Zastanówmy się nad tym, co oznacza być częścią czegoś większego. Może to być przytłaczające, ale także inspirujące. Jeśli nasza rzeczywistość jest tylko jedną z wielu wersji wszechświata, to jakie możliwości się przed nami otwierają? Jak zauważa filozof i pisarz Alan Watts, wszystko, co robisz, jest częścią wielkiego tańca życia. Jakie kroki możesz podjąć, aby włączyć się w ten taniec z większą pewnością siebie i świadomością? Możemy również zastanowić się nad tym, jak nasze relacje z innymi wpływają na naszą percepcję wszechświata. W 2019 roku badania przeprowadzone przez Uniwersytet w Pensylwanii wykazały, że silne więzi społeczne mogą znacznie zwiększyć nasze poczucie szczęścia i spełnienia. Jakie relacje w Twoim życiu są dla Ciebie najważniejsze? Jak możesz je pielęgnować, aby wzmocnić swoje poczucie przynależności do tej nieskończonej opowieści? W obliczu tych refleksji
Nie możemy zapominać o wpływie, jaki mamy na naszą planetę i przyszłe pokolenia. Czy jesteśmy gotowi podjąć odpowiedzialność za nasze działania? W 2020 roku badania opublikowane w Global Environmental Change sugerują, że nasze wybory dotyczące środowiska mają dalekosiężne konsekwencje. Jakie zmiany możesz wprowadzić w swoim codziennym życiu, aby żyć bardziej zrównoważenie i w harmonii z otaczającym cię światem?
Jakie małe kroki mogą prowadzić do większych zmian? Warto również zastanowić się nad naszą kreatywnością i tym, jak możemy wykorzystać nasze talenty w kontekście nieskończoności. Jak mówił znany artysta Pablo Picasso, wszystko, co możesz sobie wyobrazić, jest rzeczywistością. Może to być zachętą do działania, do eksploracji naszych pasji i do dzielenia się nimi z innymi. Jakie marzenia artystyczne lub twórcze od lat odkładasz na bok? Co by się stało, gdybyś zdecydował się je zrealizować? Zestawiając te wszystkie przemyślenia, możemy dostrzec, że nasza podróż przez życie jest nie tylko osobistą eksploracją, ale także częścią większego, kosmicznego obrazu. Jakie znaczenie mają nasze wybory w obliczu nieskończoności? Może to, co uważamy za drobne decyzje, w rzeczywistości mają potencjał zmieniający naszą rzeczywistość. Jak zauważył filozof Martin Heidegger, bycie w świecie oznacza bycie z innymi. Jak możesz lepiej angażować się w swoje otoczenie i być częścią tej większej całości? Zamknijmy oczy na chwilę i wyobraźmy sobie, że jesteśmy częścią kosmicznej tkaniny, w której każdy z nas odgrywa istotną rolę. Jak czujesz się w obliczu tej wizji? Czy czujesz się zainspirowany do działania? Czy może zaniepokojony? Jak mówił wielki myśliciel Carl Sagan, jesteśmy z tego samego materiału, co gwiazdy. Jakie znaczenie ma to dla twojego codziennego życia? Jak możesz uczynić swoje istnienie bardziej znaczącym w kontekście tego większego obrazu? W miarę jak odkrywamy te głębsze pytania, możemy dostrzegać, że podróż w poszukiwaniu sensu jest równie ważna jak odpowiedzi, które znajdujemy. Jakie pytania stawiasz sobie w swoim życiu? Jak możesz je wykorzystać, aby zrozumieć lepiej siebie i otaczający cię świat? W końcu warto pamiętać, że każdy z nas ma w tej opowieści swoje unikalne miejsce i rolę do odegrania. Jakie historie chcesz opowiedzieć? Jakie ślady chcesz pozostawić w tym nieskończonym wszechświecie? A więc zadaj sobie pytanie, co możesz zrobić dzisiaj, aby uczynić swoje życie bardziej autentycznym i zgodnym z tym, kim naprawdę jesteś? Jakie działania podejmiesz, aby zbliżyć się do swoich marzeń? Jakie zmiany wprowadzisz w swoim codziennym życiu, aby lepiej zrozumieć swoje miejsce w tej niezwykłej narracji, jaką jest wszechświat? Każda decyzja, każdy krok, który podejmujesz, ma potencjał, aby zmienić nie tylko twoje życie, ale także życie innych. Czasem wystarczy niewielka zmiana, aby otworzyć drzwi do nieskończonych możliwości. Jakie drzwi chcesz otworzyć w swoim życiu? Podróż w poszukiwaniu prawdy trwa, a każdy z nas ma w niej swoją niepowtarzalną rolę. W miarę jak zagłębiamy się w te fundamentalne pytania, nasza podróż przez wszechświat staje się coraz bardziej osobista i intymna.
Co by się stało, gdybyśmy spojrzeli na nasze życie jako na fragment tej ogromnej, kosmicznej układanki? Czy nie jest to fascynujące, że każdy z nas, niezależnie od tego, jak mały się wydaje, ma potencjał wpływania na większy obraz? Może to, co uważamy za nasze codzienne troski, jest tylko częścią większego kontekstu, który dopiero zaczynamy dostrzegać. Jak zauważa astrofizyk Neil deGrasse Tyson, wszechświat jest w nas, we wszystkich nas. Ta myśl może być zarówno przytłaczająca, jak i inspirująca. Co to oznacza dla naszej odpowiedzialności za nasze decyzje i działania? Może to, co robimy na co dzień, ma znaczenie nie tylko dla nas samych, ale także dla innych i dla przyszłych pokoleń. Jak możemy wykorzystać tę świadomość, aby żyć pełniej i bardziej autentycznie? W 2023 roku badania opublikowane w Psychological Science pokazały, że ludzie, którzy dostrzegają sens w swoim życiu, są bardziej odporni na stres i trudności. Jakie działania możesz podjąć, aby nadać swojemu życiu większy sens? Może to być dążenie do pasji, które odzwierciedlają twoje prawdziwe ja, lub zaangażowanie się w działania, które przynoszą korzyści innym. Jakie małe kroki możesz podjąć, aby stworzyć życie, które będzie pełne znaczenia? Pomyśl o tym, jak często zatracamy się w codziennych obowiązkach i zmartwieniach. Czy nie warto czasem zboczyć z utartej ścieżki, aby spojrzeć na świat z nowej perspektywy? Może to właśnie te chwile, gdy odkrywamy coś nowego, są tymi, które nadają naszemu życiu blasku. Jak często znajdujesz czas na refleksję i odkrywanie nieskończonych możliwości, które oferuje wszechświat? Jak możesz wprowadzić więcej uważności w swoje życie? Warto również zastanowić się, jak nasze relacje wpływają na postrzeganie rzeczywistości. Każda interakcja z inną osobą to jakby małe okno do innego wszechświata. Unikalnego, pełnego doświadczeń i perspektyw. Jakie wartości wnosisz do swoich relacji? Jak możesz je zbudować w taki sposób, aby były oparte na wzajemnym zrozumieniu i wsparciu? W 2022 roku badania przeprowadzone na Uniwersytecie Stanforda wykazały, że silne więzi społeczne mogą znacząco poprawić nasze samopoczucie i poczucie przynależności. Jakie kroki podejmiesz, aby umocnić swoje relacje z innymi? Kiedy myślimy o tym, co jest przed wszechświatem, musimy również wziąć pod uwagę, że nasza percepcja czasu nie jest jedynie liniową sekwencją zdarzeń. W 2021 roku badania przeprowadzone przez naukowców z Uniwersytetu w Cambridge sugerowały, że nasze postrzeganie czasu może być znacznie bardziej złożone. Co, jeśli czas jest jednocześnie cykliczny i liniowy, a nasze życie jest jedynie jedną z wielu możliwości, które mogłyby się zrealizować? Jak to zmienia Twoje podejście do przyszłości i do podejmowania decyzji?
Każdy z nas ma w sobie kreatywność, która może być kluczem do odkrywania nowych możliwości.
Jak mówił Albert Einstein, wyobraźnia jest ważniejsza od wiedzy. Jak możesz wykorzystać swoją wyobraźnię, aby stworzyć lepszą rzeczywistość, nie tylko dla siebie, ale także dla innych? Może warto zastanowić się nad tym, jak nasze pasje i zainteresowania mogą być użyteczne w szerszym kontekście. Jakie talenty chciałbyś rozwijać, aby przyczynić się do większego dobra? Kiedy myślimy o nieskończoności, nie możemy zapomnieć o odpowiedzialności, jaką niesie ze sobą nasza egzystencja. W 2020 roku badania opublikowane w Nature Communications zasugerowały, że nasze decyzje mają długofalowy wpływ na przyszłe pokolenia. Jakie wartości chcesz przekazać dalej? Jakie zmiany w swoim życiu mogłyby przyczynić się do lepszego jutra? Zmiany te mogą być małe, ale ich wpływ może być ogromny. Przyjrzyjmy się teraz naszym marzeniom. Jakie są Twoje największe aspiracje? Czy są one zgodne z tym, kim naprawdę jesteś, czy może są wynikiem wpływów zewnętrznych? W 2022 roku badania przeprowadzone przez naukowców z Uniwersytetu Yale wykazały, że ludzie, którzy świadomie dążą do swoich prawdziwych marzeń, są bardziej spełnieni i zadowoleni z życia. Jakie kroki możesz podjąć, aby realizować swoje pasje i marzenia? W miarę jak odkrywamy te głębsze pytania, zyskujemy szansę na odkrycie siebie na nowo. Każdy moment jest okazją do refleksji i działania. Jakie zmiany wprowadzasz w swoim życiu, aby lepiej zrozumieć swoje miejsce w tym nieskończonym wszechświecie? Jakie małe kroki możesz podjąć,
aby uczynić swoje życie bardziej autentycznym? Na zakończenie warto spojrzeć na naszą podróż w szerszym kontekście. Jakie znaczenie mają nasze wybory, nasze relacje, nasze marzenia w obliczu nieskończoności? Każdy z nas ma w tej opowieści swoje unikalne miejsce i rolę do odegrania. Jakie historie chcesz opowiedzieć? Jakie ślady chcesz pozostawić w tym nieskończonym wszechświecie? Twoje życie może być częścią czegoś większego, podróży, która trwa od zarania dziejów. Jakie kroki podejmiesz, aby uczynić swoją podróż niezapomnianą?